Cześć!
Cześć!
Tu Olga i
Maja. Dzisiaj miał być odcinek o rysunku, ale mamy dla Was niespodziankę. Chciałyśmy z Wami porozmawiać o wiośnie. Przygotowałam rysunek na ten odcinek. Tutaj Wam pokażę. Jest on narysowany flamastrami. Przedstawia łąkę. Mamy tutaj zwierzęta, kwiatki. Jest tutaj drzewko, co zawsze podobnie rysuję łąki, ponieważ kiedyś byłam z rodziną na wakacjach na Słowacji i tam na szlaku była właśnie taka łąka z takim drzewem. I mi się bardzo spodobało to drzewo, dlatego teraz zawsze przychodzi mi do głowy taki pomysł. Pod tym drzewem widać książkę, słoneczko świeci.
Pełna wiosny, tak?
Tak, tak.
Chciałyśmy dzisiaj nagrać odcinek o wiośnie, bo niestety ta wiosna, przynajmniej w Olsztynie, gdzie my mieszkamy, jakoś nie chce przyjść.
To jest zimno, czasami jest na minusie.
Zimno. Tak, jest pochmurno.
Po prostu pewnie w niektórych miastach też jest zimno, dlatego chciałyśmy tym odcinkiem jakby poprawić humor, że ta wiosna jakby nie do końca przyszła.
Tak. Ale kiedyś w końcu przyjdzie już na dobre i zrobi nam się naprawdę ciepło.
Tak.
A tymczasem chciałam Wam pokazać dosłownie 4 obrazy, ale bardzo ciekawe, właśnie na których przedstawiona jest wiosna. Pierwszy, najstarszy z nich, to obraz włoskiego malarza, który nazywa się Sandro Botticelli i namalował obraz pod tytułem Primavera, czyli właśnie po włosku wiosna. To obraz namalowany, moi kochani, ponad 500 lat temu, czyli dosyć stary, można powiedzieć, prawda? W samym środku tego obrazu jest piękna Wenus, bogini, a obok niej właśnie, słuchajcie, stoi tutaj ukwieconej, zobacz Majeczko, sukni wiosna. To pierwszy obraz. Kolejny, który chciałam Wam pokazać, to obraz polskiego malarza, który nazywa się Aleksander Gierymski i namalował obraz pod tytułem W altanie. W altanie. Tutaj na tym obrazie widać znowu grupkę ludzi. Zobacz, Majusiu, w takich przy stole, właśnie w altanie, czyli w ogrodzie.
Siedzących przy stole. Jest zielono wokół.
Tak, jest taka pergola, czyli taka jakby konstrukcja, po której pną się jakieś listeczki, tak, jakaś roślinka pnie się.
Mhm.
Zobacz, ci ludzie tutaj na tym obrazie, no to są ubrani w takie piękne stroje, dawne, tak, nie takie współczesne.
Mhm. Dawne lata. Jak dodatek, czy tam akcesoria do Simsów, styl dawnych lat.
Tak, i tutaj dla artysty było bardzo ważne pokazanie światła, w jaki sposób światło świeci wiosną, jak właśnie przebija się przez te pręciki altanki, tak, przez te słupki.
Mhm.
Także bardzo ładny taki
Wygląda realistycznie.
wygląda realistycznie, tak, i jest taki pogodny bardzo ten obraz.
Pogodny bardzo, taki kolorowy i w ogóle.
Tak. No a jak jest wiosna, to można chodzić na plac zabaw, tak?
Tak.
A na placu zabaw co można, Majeczko, robić?
Huśtać się na huśtawce.
Można huśtać się na huśtawce. Co prawda tutaj wcale nie dziecko huśta się na tej huśtawce, na tym obrazie, tylko jakaś pani, dziewczyna. Ten obraz nosi tytuł Huśtawka właśnie i namalował go francuski malarz Auguste Renoir, tak?
Mhm.
I to też obraz, zobacz, który taki specyficznie namalowany plamkami, tak? Bo to jest artysta, który właśnie malował takimi plamkami. Nie mieszał na palecie farb ze sobą, tylko kładł obok siebie plamy czystych kolorów, które w naszym oku mieszają się, wiesz? To taki specjalny zabieg.
Jak tu się patrzy, tak z bliska, to widać same kropki, a jak się oddali, to widać kwiatki.
Tak. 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 No właśnie, to jest obraz z takiego nurtu malarstwa, który się nazywa impresjonizm, czyli który bazuje na naszych wrażeniach, tak?
W którymś odcinku to już chyba było.
Tak, znaczy na pewno nie ten obraz, ale mówiliśmy o tym stylu malowania właśnie kropeczkami, tak?
No tak, tak, tak. Mhm. I to był chyba taki most?
Tak, most w Giverny Claude Monet to był.
Mhm.
Też impresjonista. A tutaj jeszcze jeden obraz polskiego malarza Józefa Mehoffera i on nosi tytuł znowu Dziwny ogród.
O!
Tak?
No faktycznie dziwny trochę.
Dlaczego ten ogród, jak myślisz, Maja, jest taki dziwny?
Jeszcze raz Wam pokażę, bo zobaczcie,
Według mnie nie wygląda za bardzo jak ogród.
trochę, zobaczcie u góry tego obrazu, co się dzieje, jakaś olbrzymia ważka leci, tak? Przecież tak naprawdę takie ważki w rzeczywistości nie istnieją. Na obrazie widać jakąś,
Chyba że to jest w przybliżeniu.
no może tak, ale widać na nim jakąś damę, tak, w pięknej sukni, widać dziecko z kwiatami w ręku, czyli taki ukwiecony ogród. I całkiem niedługo, miejmy nadzieję, nasze ogrody też tak się ukwiecą, zazielenią i że ta wiosna w końcu wybuchnie, tak?
Ale i tak my nie mamy ogrodu.
No ale babcia ma. Do babci pojedziemy na działkę, może jakieś kwiatki zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Tak? No cóż, kochani, to byłoby kilka wiosennych obrazków i obrazek Mai chciałyśmy Wam dzisiaj też wiosenny, chciałyśmy Wam pokazać.
Tak. Też wiosenny.
A w następnym rzeczywiście odcinku to porozmawiamy o rysunku.
I ja przygotuję pewnie całe mnóstwo tego.
Kolejne obrazki. Dobrze, już się nie mogę doczekać.
Całe mnóstwo tego będzie.
<laughs> A na razie żegnamy się z Wami i zapraszamy też, poczekaj, do czytania wpisu na blogu, tak?
Czekaj, czekaj.
I co jeszcze chciałaś, Maja, powiedzieć?
A zadania nie będzie?
Zadanie będzie. Jeśli macie ochotę, to wyślijcie nam na maila swoje wiosenne obrazki. Tak? Dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia. Pa!
Pa!